Witajcie! Marzec jest miesiącem, w którym można wysiewać zarówno na rozsadę, jak i do gruntu coraz więcej warzyw. Są wśród nich warzywa korzeniowe, cebulowe, kapustne, liściowe, strączkowe i psiankowate. Także zaczynamy! W marcu możemy już rozpocząć wysiew warzyw korzeniowych bezpośrednio do gruntu, takich jak marchew, pietruszka korzeniowa czy pasternak. Nie zapomnijmy jednak, że nadal wysiewamy na rozsadę seler korzeniowy. Możemy też w tym miesiącu wysiać buraczki korzeniowe na tak zwane pęczki. Jeśli chodzi o warzywa cebulowe, to śmiało możemy wysiewać por i cebulę, zarówno na rozsadę, jak i do gruntu. Marzec to także świetny czas na sadzenie dymki, szalotki oraz czosnku wiosennego wprost na grządki warzywne. W tym miesiącu zaczynamy również wysiewać na rozsadę warzywa z rodziny kapustnych, a mianowicie kapustę białą, czerwoną, włoską, pak choi i pekińską, jak również brokuła, kalafiora, jarmuż, kalarepę, brukselkę, czy znaną wszystkim królową nowalijek rzodkiewkę. Rzodkiewkę radzę wysiewać od razu do gruntu. Kolejną grupą roślin, którą można wysiewać w trzecim miesiącu roku, są warzywa liściowe. Możemy je wysiewać na rozsadę, jak i wprost do gruntu. Wśród nich wymienić należy sałatę głowiastą, rzymską, liściową, rukolę, musztardowce, roszponkę, endywię, szpinak czy szczaw. Natomiast selera naciowego i buraka liściowego zalecam wysiewać w marcu wyłącznie na rozsadę. Wczesną wiosną możemy także rozpocząć wysiewy warzyw strączkowych, takich jak groch oraz bób. Te dwa warzywa lubią chłód i nie boją się przymrozków. Możemy je więc siać wprost na grządkę. Marzec jest dobrym terminem na wysiew roślin z rodziny psiankowatych. Należą do nich pomidor, papryka oraz bakłażan. Pamiętajcie, że warzywa te lubią ciepło, a ich wzrost jest długi, więc wysiewamy je wyłącznie na rozsadę i trzymamy w ciepłym pomieszczeniu. Jeśli chodzi o dyniowate, to dyni, cukinii i ogórków nie polecam Wam wysiewać w marcu. Dla nich jest to jeszcze za wcześnie. Wyjątkiem w tej grupie są arbuzy i melony, które można siać na rozsadę w marcu.
Na końcu skupimy się na ziołach. Marzec to idealny miesiąc na wysiew ziół na rozsadę. Możecie śmiało wysiewać miętę, bazylię, ogórecznik, majeranek, melisę, kolendrę, szczypiorek, pietruszkę naciową czy koper. Te dwa ostatnie, czyli pietruszkę naciową oraz koper, możemy wysiewać również bezpośrednio do ogrodu. Jeśli ten filmik Ci się podobał, kliknij kciuka w górę. Dzięki serdeczne i do następnego razu.